Wiem, że się nie chce, ale trzeba zarabiać kasę. Odpalamy maszynę i ruszamy w trasę. Kierunek załadunek gdzieś tam w Polsce będzie. Na załadunku znowu to samo, bez pauzy się nie obędzie. Trzeba czekać, aż towar będzie gotowy. Po co było wyjeżdżać tak rano i zawracać głowy? W końcu towar naszykowali, auto podstawione. Teraz załadować trzeba i spiąć towar, wszystko będzie zrobione. Towar spięty, plandeka zasunięta. Czas iść po dokumenty do dysponenta. Mamy już wszystko gotowe, auto odpalamy. Teraz kierunek rozładunek, auto paliwem zalewamy. Polskę w sercu zostawiamy, do innego kraju się oddalamy. Włóczymy się po świecie, kraje poznajemy. Tyle dobrego od życia dostaniemy. Dojazd na rozładunek, znowu trzeba czekać. Magazynier jest niemiły, gębą coś tam szczeka. Mamy czekać w aucie, aż nas zawołają. Ile można czekać, następne zlecenia czekają. W końcu zawołali, na rozładunek wjeżdżamy. Niestety dwa boki na rozładunku otwieramy. Wszystko ogarnięte, naczepa uprzątnięta. Teraz